Urzędnicy Starostwa Powiatowego w Sandomierzu oraz pracownicy powiatowych jednostek, jak również radni przekazali cegiełki finansowe na przygotowanie szlachetnej paczki. W tegorocznej zbiórce udało zebrać się ponad cztery tysiące złotych. Z zebranych pieniędzy udało przygotować się szlachetną paczkę dla rodziny pani Ani z Sandomierza. Urzędnicy część zebranych pieniędzy przekazali również do szkoły podstawowej w Obrazowie.
Pomogliśmy pani Ani, która wychowuje samotnie trójkę małoletnich dzieci, jak również wsparliśmy finansowo czwartą klasę szkoły podstawowej w Obrazowie, gdzie również odbywała się zbiórka finansowa dla potrzebującej rodziny z naszego powiatu. Bardzo, bardzo wszystkim za to wsparcie dziękuję i myślę, że dzięki tym środkom, tym zakupom te rodziny będą miały wesołe, spokojne, radosne święta.
Jak przekazuje kierownik Wydziału Promocji w Sandomierskim Starostwie Anna Szewczyk, paczka została przygotowana zgodnie z sugestiami rodziny.
Zebraliśmy kwotę ponad cztery tysiące złotych. Z tych pieniążków zostały zakupione kuchenka gazowa, wersalka, chemia, środki czystości, żywność. W prośbach dla rodziny była także poduszki i pościel.
Weronika Zboch, wolontariuszka Szlachetnej Paczki, przypomniała, że przygotowane paczki wypełnione potrzebnymi artykułami znacznie ułatwią rodzinie przygotowanie do świąt.
Ta paczka w tym roku była taka szczególna. Zebraliśmy właśnie tutaj artykuły spożywcze, chemiczne i co prawda tutaj artykuły domowe. No, dla nas te, dla nas te święta będą radosne i, i miejmy nadzieję, że właśnie ta pomoc, którą niesiemy rodzinom, też właśnie te, te święta dla nich będą radosne.
Do pomagania w okresie nie tylko przedświątecznym zachęcali również wicestarosta Paweł Niedźwiedź oraz Grażyna Szklarska, członek zarządu powiatu.
Kochani, idą święta, a w święta ludzie dzielą się dobrem, bo to dobro wraca i tutaj to dobro niech wróci do pracowników Starostwa, Powiatowego Urzędu Pracy, P C P R u, poradni, wszystkich jednostek, wszystkich ludzi zaangażowanych, naszych wspaniałych wolontariuszek, bo są święta i trzeba pomagać.
Święta Bożego Narodzenia, proszę Państwa, to czas szczególny, czas szczególny dla nas wszystkich. I jak każdy chciałby być obdarowany, my również obdarowujemy tych, którzy tej, tej pomocy najbardziej potrzebują. Cieszmy się z tych świąt, niech wszyscy się cieszą. Boże Narodzenie niech trwa, niech ta gwiazdka zaświeci dla wszystkich.
Szlachetna Paczka jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych programów społecznych w Polsce. Przypomnijmy, że wolontariusze tej organizacji już od dwudziestu lat spotykają się z rodzinami w potrzebie. Dla telewizji S T V Katarzyna Kaszluga.